Zaczynają się wakacje. Lato, dla niektórych najdłuższe wakacje życia. Urlopy, ciepłe dni i czas na zmiany. Postanowiłeś, że poszukasz siebie, dlatego wybrałeś podróż. Podróż dookoła świata, podróż w nieznane. Też kiedyś myślałem, że jeśli wyjadę, to znajdę siebie. <laughs> Nic bardziej mylnego. Oprócz tego poznałem tysiące przyjaciół, miliony miejsc, tysiące różnych potraw, dziesiątki różnych kultur i setki przygód. Znalazłem miłość swojego życia i to nie jedną. Znalazłem odpowiedzi na wiele nurtujących mnie pytań, ale nie znalazłem siebie. Wciąż mi czegoś brakowało. Czekałem na magiczny moment, kiedy gdzieś za rogiem będzie stał szczęśliwy i spełniony ja. Zdałem sobie sprawę, że wyruszając w podróż, nigdy go nie odnajdę. Doszło do mnie, że nie będzie momentu, kiedy będę szedł sam plażą, o zachodzie słońca, zatrzymam się i niczym muszelkę znajdę tego siebie, którego szukałem. Nie. Musisz wiedzieć jedno. W podróży nie odnajdziesz siebie. Zamiast tego, robiąc pierwszy krok, pakując plecak, zamykając za sobą drzwi i biorąc pierwszy głęboki wdech, zaczynasz coś zupełnie innego niż poszukiwanie. Zaczynasz proces twórczy. Zaczynasz doświadczać, przeżywać i wyciągać wnioski. Zaczynasz podejmować decyzje, od których będzie zależała reszta twojego życia. Czy pójdziesz w lewo, czy w prawo? Będziesz musiał przyjąć to na swoją klatę i pogodzić się z konsekwencją podjęcia danej decyzji, bo te decyzje będą towarzyszyć ci przez całe życie. Po jakimś czasie dostrzeżesz efekt motyla i reakcję łańcuchową wydarzeń, które spowodowała jedna podjęta decyzja. Dlatego nigdy się nie rozmyślaj, że mogłeś zrobić inaczej. Doświadczaj swojego wyboru i bierz z niego jak najwięcej. Nie możesz zwątpić, nie możesz zawracać. Podróż to tworzenie, konstruowanie twojego światopoglądu i tego, kim tak naprawdę będziesz. Dlatego jeśli chcesz znaleźć siebie, załóż pusty plecak. Zrób krok do przodu i zbieraj do niego wszystkie doświadczenia, te dobre i te złe, ponieważ każde jest ważne. I kiedy wrócisz, otwórz go i tam właśnie będziesz ty.